Cześć, jest dzisiaj z nami Cubot KingKong A X. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek. Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego nie. Cena dwieście dolarów niecałe, jakby co to linki do sklepu są w opisie pod filmem. I za te dwieście dolarów, czyli w okolicach ośmiuset złotych, uważam, że to jest ciekawy telefon z jednego powodu. Znaczy on ma swoje wady, ma swoje zalety, ale zazwyczaj osoby, które chcą kupić telefon pancerny, no to są narażone na urządzenie wielkie, e, ciężkie. Natomiast ten telefon, choć oczywiście jest większy i cięższy od zwykłego każdego telefonu, to nie jest jednak takim gigantem i w zasadzie używa się go normalnie. Plus mamy wszystkie zalety telefonu odpornego na upadki, telefonu odpornego na zanurzenia w wodzie i tak dalej, i tak dalej. Więc z tego powodu to jest ciekawe urządzenie. Czegoś takiego jeszcze do tej pory nie testowałem i zaraz opowiem Wam, jak on działa. Natomiast najpierw przyjrzymy się pudełku, które jest małe, płaskie, ale to nie znaczy, że do małego, płaskiego pudełka, otwieraj się, nie można włożyć na przykład ładowarki. Proszę bardzo, jest trzydziestotrzywatowa z kabelkiem z dwóch stron U S B C. Natomiast tutaj z tej strony mamy, oprócz jakichś papierów, dokumentów i tak dalej, szpileczki, mamy też jeszcze szkło dodatkowe na wyświetlacz do naklejenia. Także małe pudełko, a da się do niego wcisnąć kilka sensownych rzeczy. Składam bałagan, opowiadam o telefonie. Zaczniemy sobie od budowy i od wykonania. Telefon jest, tak jak już mówiłem, ciężki, ale nie za ciężki, dwieście dziewięćdziesiąt cztery gramy. Jest wykonany bardzo solidnie. Tego typu telefony tak są wykonane. Jakbym się miał czegoś czepiać, a w sumie czemu nie, to może tego, że ten tył tutaj to jest szkło Panda Glass, a chyba w tego typu telefonach wolałbym tworzywo, no bo jak upadnie, no to jest mniejsza szansa, że się nam coś rozbije. Natomiast te boki są z aluminium, bardzo solidne. Tutaj na kantach jest e, jakaś guma miękka. No także pod względem budowy naprawdę ciężko cokolwiek temu telefonowi zarzucić i od razu przejdziemy do tego z tyłu, czyli do dodatkowego wyświetlacza, który można sobie ustawić, żeby nam się w odpowiednich scenariuszach wybudzał. No i na nim sprawdzimy godzinę. Włącz się teraz. O, sprawdzimy godzinę. No a tutaj mamy na przykład spust migawki, tutaj mamy sterowanie muzyką, tutaj od dołu mamy powiadomienia, a tutaj od góry mamy stan baterii. Oczywiście też można sobie zmieniać te ekrany zewnętrzne, no więc to tak wygląda. W związku z czym, że tutaj centralnie jest ten zegar, no to też obiektywy aparatów, a w zasadzie jeden, tak, chociaż jest pięciomegapikselowe makro, jakby ktoś chciał.
są tutaj po bokach, więc to jest tak dosyć ciekawie. I jedna rzecz, która średnio mi się chyba podoba. Zobaczcie tutaj. A, widzicie to? To jest głośnik. Tada! Głośnik, czyli źródło dźwięku, jest tylko jedno i w dodatku położone z tyłu. W związku z czym nie jest to jakiś dramat, ale chyba wolałbym, żeby ten dźwięk na przykład płynął tutaj z tego głośnika, a to jest głośnik do rozmów telefonicznych. Jakość rozmów telefonicznych jest bardzo fajna. No a pokażę Wam od razu, jak wygląda ten dźwięk. Oczywiście będziecie na mnie krzyczeć, że znowu puszczam jakieś głupie piosenki, ale co tam? No i widzicie, łatwo to to przysłonić i nie jest to, nie wiem, co mi się tutaj włączyło i dlaczego, i nie jest to niestety najgłośniejszy głośnik na świecie, a w tego tele-, typu telefonach jednak głośny głośnik jest ważny. No, to skoro już powiedzieliśmy o głośniku i o tym wyświetlaczu, to jeszcze szybko cała reszta. Tutaj na dole tak, uszczelniane U S B C za zaślepką. Mogę pokazać. O, proszę bardzo. Tutaj jest taka dziura na zawieszkę, że jak ktoś chce sobie ten telefon przypiąć, nie wiem, do plecaka, whatever, no to może. Tutaj czytnik linii papilarnych, dlatego że do tego telefonu dostaniemy się albo czytnikiem, albo wbijając PIN, nie ma odblokowywania twarzą i on działa tak, jak działać powinien, czyli jest dosyć szybki, jest pewny, nie mam żadnych zastrzeżeń. Dwa przyciski do regulacji głośności, tutaj nic i tutaj jest fajnie, dlatego że po pierwsze za tą zaślepką, znowu mogę pokazać, ale nie będę wyjmował, bo tam mam w tym momencie kartę służbową, jest szuflada na dwie simki, ale jedną z nich można zastąpić i można tam włożyć kartę pamięci. No więc to jest plusik, chociaż i tak tutaj mamy dosyć dużo pamięci, dwieście pięćdziesiąt sześć wbudowanej, ale no a tutaj, ała, gdzie mi lecisz, mamy przycisk funkcyjny, do którego możemy sobie przypisać różne rzeczy po krótkim naciśnięciu. Na przykład ja mam odblokowywanie tego tylnego ekranu po dwukrotnym naciśnięciu, no i tutaj sobie włożyłem latarkę. No i też długie naciśnięcie powinno mi odblokować chroma z przodu. Tak jest. Mam wejście w internet. No, to tak wygląda ta budowa tego telefonu, która naprawdę jest jak dla mnie bardzo w porządku. Wyświetlacz sześć i sześć dziesiątych cala I P S z jasnością maksymalną w okolicach pięciuset nitów mierzoną. No i to jest taka jasność no, typowa, umówmy się, dla tego typu wyświetlaczy i dla tego typu telefonów. Łezka tutaj, ale fajniejsza od łezki będzie, zaraz patrzcie się, o, widzieliście? Tutaj. Jeszcze raz.
No pokaż się. O, jest dioda powiadomień. To jest jeden z ostatnich telefonów, a już nie pamiętam, kiedy miałem jakiś telefon, który miałby <laughs> diodę powiadomień. Sygnalizuje nam niski stan baterii, tak jak ja mam w tym momencie, sygnalizuje nam powiadomienia, jak mamy nieodebrane. No więc fajna rzecz, może mogłaby być troszeczkę bardziej jasna, ale z drugiej strony nie będę w ogóle narzekał, no bo jest. A zazwyczaj w dzisiejszych czasach już takiej diody nie ma. O S C mówiłem na kamerkę do selfie? No mówiłem, tak? Chyba, a w ustawieniach tego wyświetlacza już pokażę, co mamy. No nie mamy zbyt wielu rzeczy, ale no to wiadomo, tryb jasny, ciemny, automatyczna jasność działa w porządku, wygaszanie ekranu i tutaj w kolorach mamy naturalne, wzmocnione, nasycone i adaptacyjne. A tutaj, o, to jest dziwne tłumaczenie prowadzone, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale właśnie tutaj są te ustawienia tej diody L E D, kiedy możemy sobie ją wyłączyć albo włączyć. Oczywiście mamy włączone ładowanie, niski stan baterii i nieodebrane powiadomienia. I jest też częstotliwość odświeżania wyświetlacza. Żeby nie było, to nie jest tak, że tylko sześćdziesiąt, ale mamy sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto dwadzieścia. Ja mam ustawione na sto dwadzieścia. Zazwyczaj ustawiam sobie na dziewięćdziesiąt, ale tutaj w tym przypadku po kilku dniach stwierdziłem, że sto dwadzieścia sprawdza się lepiej i szybciej, fajnie to wszystko działa, więc w ten sposób sobie to ustawiłem. No, no i tak jak mówię, do wyświetlacza w tej klasie cenowej, w tego typu telefonie nie będę się czepiał. Jeszcze tutaj pokażę, że on ma te boki troszeczkę bardziej wystają nad wyświetlacz, w związku z czym oczywiście jak tymi gestami się poruszacie, to gdzieś czujecie zawsze te boki, ale też ten telefon jest w jakiś sposób tam chroniony. No i też spokojnie można go położyć w ten sposób i nie kładziecie go samym wyświetlaczem. No więc to też jest jak dla mnie plusik tego urządzenia. Działanie i oprogramowanie. MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest typowy procek dla tego typu urządzeń ostatnio, dosyć popularny, czyli nie za mocny, nie za słaby, moim zdaniem w sam raz. Do tego mamy dwanaście gigabajtów ramu, które możemy powiększyć o kolejne dwanaście. Wielozadaniowość jest no, całkiem, całkiem, tak, umówmy się. E, tutaj, proszę bardzo, też jest to wszystko trzymane jeszcze w pamięci. No i do samego działania też jakoś specjalnie się nie będę czepiał, no bo proszę bardzo, wejdźmy sobie na jakąś stronę, czytajmy coś, wiadomo co. Zobaczmy, co tam w wielkim świecie słychać pudelka. No, no to widzicie, że to się musi wczytać, ale jak się wczyta przy tych stu dwudziestu, to już śmiga. Dotyk jest ok.
Chociaż o tutaj coś <laughs> w międzyczasie dotknąłem, no ale generalnie nie narzekam, naprawdę tutaj te wszystkie podstawowe działania są w porządku. Jakość rozmów telefonicznych jest w porządku. Tutaj mamy ten głośnik do rozmów telefonicznych. Nie mam żadnego problemu. Nie ma pięć G tutaj, tak? To trzeba pamiętać, jakby ktoś chciał pięć G, no to nie, tutaj nie ma, tutaj jest cztery G, jest ta norma I P sześćdziesiąt osiem, czyli on jest odporny na upadki, ale też jest odporny na zanurzenia. No i G P S działa tak samo bez zastrzeżeń, bo ponieważ telefon nie jest jakimś takim gigantem, więc mogłem go normalnie włożyć w uchwyt w samochodzie, sprawdzić, działa, także tutaj też się niczego nie czepiam. Teraz oprogramowanie. Oprogramowanie jest fajne, dlatego że mamy tutaj przede wszystkim, już pokazuję, Androida czternaście, czyli najnowszy Android, co wcale nie jest takie oczywiste w tego typu telefonach. Nie mam zielonego pojęcia, czy i ile dostanie aktualizacji, no ale sam Android czternaście jest już jakimś tam plusem. I w dodatku to jest czysty Android bez żadnych śmieci. Naprawdę tutaj w oprogramowaniu nie mamy żadnych e, dziwnych rzeczy od producenta. Są te potrzebne, czyli tutaj jest aplikacja narzędzie, kompas, miernik dźwięku, poziom, wysokość, lupa, no to wiadomo, tak, w tego typu telefonach to jest standardowe oprogramowanie. Krokomierz, proszę bardzo. Zresztą y, tutaj też jest taki skrócik, o, do tego. Jest tryb dziecka, jest latarka, jest rejestrator dźwięku. O, można sobie nagrać też dźwięk. Jest tryb gier. Jakby ktoś chciał, ja nie próbowałem, ale na tym telefonie też można pograć i ten procek, no, pozwala na w miarę bezproblemowe granie w jakieś tam średnio wymagające gry, więc tutaj też jest ok. No i tak jak mówię, brak śmieci jest jego dużą zaletą. Jest Voice over Wi-Fi i Voice over L T E. To też dużo osób zawsze się pyta. Tutaj jest, zresztą proszę bardzo, widać w tym momencie mam Voice over Wi-Fi włączone. No i jakość, tak jak już mówiłem, tych rozmów telefonicznych jest w porządku. No to teraz zdjęcia, filmy. Tutaj będzie raczej szybko, bo tutaj ten telefon nie jest żadnym mistrzem świata. Obiektyw główny sto megapikseli, zaraz zobaczycie jakość zdjęć. Makro pięć megapikseli, szerokiego kąta nie ma i dobrze, a z przodu mamy trzydzieści dwa megapiksele. Aplikacja goglowska do zdjęć. A tak wygląda jakość tych zdjęć. Więc te zdjęcia są Dosyć naturalne. Jak mamy światło, no to te zdjęcia wyjdą nam w porządku. Tryb H D R, zresztą o, pokażę, jest włączany osobno tutaj na górze. No i wtedy takie zdjęcie robi się zauważalnie dłużej. No i też nie mamy tutaj wszystkiego przetłumaczonego. Na przykład to jest tryb nocny, który jest night, tu jest film. Film nagramy w Full H D i no to zaraz zobaczycie, to nie ma co tutaj opowiadać akurat o filmach. Tu jest obraz, tu jest piękno, tu jest sto megapikseli, a tutaj więcej mamy tryb bokeh, tryb mono, tryb profesjonalny, tryb portretowy, tworzenie gifów, panorama i tryb makro. No i tak jak już mówiłem, te zdjęcia są zdjęciami podstawowymi, nie są złe, ale też nie są żadnym mistrzostwem świata, chociaż no, zobaczcie na przykład tutaj, tym byłem dosyć zdziwiony, zobaczcie, jak ładnie tutaj wygląda rozmycie tła i ile tych szczegółów ten aparat stu megapikselowy uchwycił w tym kwiatku. No więc naprawdę czasami można zrobić fajne, przyjemne zdjęcie, typ portretowy, proszę bardzo, dosyć ładnie tutaj nam wszystko rozmywa z tyłu. Te kolorki są naturalne, nie są przesadzone. No także, tak jak mówię, za te pieniądze nie będę tutaj specjalnie narzekał. Jeszcze pokażę tryb nocny, który bardzo rozjaśnia, bo to jest na przykład o tryb zwykły, a to jest tryb nocny. No ale oczywiście w jakimś tam oddaleniu, no to tych szczegółów w takim zdjęciu nie ma. Tu jest tryb nocny, tu jest e, zdjęcie zwykłe. No, no to ja już nie gadam, oglądajcie.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy sto miliamperogodzin, czyli to jest solidna bateria, <laughs> taka jak w każdym normalnym telefonie i czasy pracy też są solidne, ale takie jak w każdym normalnym telefonie, a nie w telefonie z wielką baterią. Czyli tutaj półtora do dwóch dni spokojnie na tym telefonie przepracujecie, ale jak będziecie chcieli, nie wiem, pograć sobie, jakoś mocniej go przycisnąć, jak się uprzecie, to też w jeden dzień ten telefon możecie rozładować. Ładowanie trzydziestotrzywatowe, ponad godzinę, godzina dwadzieścia mniej więcej, no może troszeczkę mniej, może w okolicach godziny ten telefon naładujecie do pełna. Oczywiście ładowania bezprzewodowego nie ma. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? No więc to jest naprawdę bardzo fajny telefon dla wszystkich osób, które chciałyby mieć telefon pancerny, które potrzebują coś takiego do pracy, ale które przeraża telefon ważący pół kilograma, wypychający kieszeń i tak dalej. To to jest właśnie taki gdzieś złoty środek, bateria jest przyzwoita, a cała reszta jest dokładnie taka jak w tych telefonach pancernych. Działanie też jest naprawdę bardzo fajne, więc w sumie ciekawe urządzenie o dobrym stosunku jakości do ceny. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!